Witam Państwa w piątek dwudziestego drugiego dnia maja. Z tej strony Daniel Kostecki, obserwuję wykres dzienny para euro dolar, na którym to widzimy dość silne spadki, a wszystko to po danych ze Stanów Zjednoczonych. I tutaj widzimy tą świecę z czternastej trzydzieści, ruch na sto pięćdziesiąt pipsów aż do teraz. W związku z tym notowania testują aktualnie kolejną ze stref wsparcia wynikającą z tutaj z trzech ostatnich wierzchołków, będących wcześniej oporem. Aktualnie właśnie stają się one potencjalnym wsparciem. No, siła ruchu jest dosyć spora, jest to kontynuacja poprzednich spadków. Wcześniej lokalnie coś w rodzaju korekty prostej jeszcze pojawiło się na eurodolarze, czyli trójfalowy ruch wzrostowy, strefa wsparcia, jeśli chodzi o te okolice jeden jedenaście trzydzieści, to zostało już definitywnie pokonane. No i teraz rynek stara się rozpędzić niżej. Jeśli chodzi o ten układ od dołka A B C, teraz pierwszy impuls w nowym ruchu w dół, natomiast jeśli chodzi o ten inny scenariusz z falą pierwszą lub też A, czyli piątka wzrostowa, to teraz możliwa również fala impulsu lub też fala A z kolei w korekcie, tak więc jakbyśmy nie rozpatrywali tego układu, wciąż mamy do czynienia z potencjalnym impulsem spadkowym jako albo początek nowych, większych spadków, albo też pierwszą falę w większym ruchu korekcyjnym po tym wcześniejszym wzroście. Jeśli chodzi o dolar jena, tutaj z kolei zgodnie ze wcześniejszymi oczekiwaniami, czyli notowania pną się w górę po obronie okolic górnego ograniczenia kanału trendowego. Również obserwujemy tutaj potencjalny układ falowy, czyli impuls A B C korekta, o której była mowa wcześniej, czyli korekta prosta jako formacja harmoniczna wewnętrzna i kolejny impuls, czyli fala pierwsza, druga i teraz możliwie rozbudowująca się fala trzecia. Pierwsze wsparcie to wspomniane górne ograniczenie w kanale trendowym, natomiast lokalne opory, no to już ekspansja sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent, a także wcześniejszy lokalny szczyt. Tymczasem na parze funt dolar rynek bardzo gwałtownie zawrócił ponownie do okolic wsparcia wynikających z poprzednich wierzchołków, a także z linii trendu. Ponownie, tak jak i na eurodolarze, tak i na funcie, wszystko zaczęło się zmieniać po publikacji danych ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast na DAX-ie mamy większy spokój, od kilku dni lokalna konsolidacja. Dziś mija właściwie trzeci dzień tej lokalnej konsolidacji z punktu widzenia tego układu, czyli korekta prosta, impuls, korekta, kolejny impuls, teraz możliwa korekta, czyli A B C, fala pierwsza, druga, trzecia, teraz możliwa konsolidacja w ramach fali czwartej i brakowałoby tutaj jeszcze co najmniej jednego wzrostu jako piątka w okolice, nawet jeżeli rynek by się odpowiednio rozpędził, dwunastu tysięcy stu punktów, gdyż tutaj znajduje się modelowy zasięg dla odwróconej formacji głowy z ramionami. Natomiast najbliższe wsparcie to zniesienia dwadzieścia sześć do trzydziestu ośmiu i dwie dziesiąte procent, a także przełamane, przełamana linia szyi formacji głowy z ramionami.